TVG-9 została opisana na witrynie Pitbull pod tytułem Pies na polityków. No piszą tu, że hulam w internecie i że w zasadzie tą TVG-9 to założyłem głównie po to, czy jedynie po to, żeby obrzucać błotem uznanych Polaków. No przyznaję, jak trzeba, to kogoś ostro skrytykuję, nawet obrzucę błotem. Ale naprawdę w porównaniu z tym, jak potrafią obrzucać ludzi błotem media, jak potrafią mieszać ich z błotem kompletnie, niszczyć, to myślę, że TVG-9 jest całkiem umiarkowana. Natomiast chodzi chyba im o to, że w tych mediach oficjalnych, tych niby profesjonalnych, ludzie niszczeni są z klucza i w ramach określonej nagonki zawsze. Natomiast ja atakuję ludzi, jeśli atakuję, jeśli sobie na to zasłużą, to za konkretne sprawy. I nawet dbam o to, żeby nie skupiać się na kimś określonym, chociaż mi tam czasem zajdzie za skórę. Jak już jest za dużo o kimś, to wtedy wstrzymuję się i szukam sobie innej ofiary w cudzysłowie. Także naprawdę uważam, że w porównaniu z tymi oficjalnymi mediami jestem umiarkowany i obiektywny. Natomiast problem jest w tym, że ja krytykuję kogo chcę i kiedy chcę, a nie przyłączam się do chórów, które są sterowane, nie przyłączam się do nagonek powszechnych. No niestety, takim samotnym wilkiem zawsze byłem i pozostanę chyba. Polityka jako taka jest nie dla mnie, bo no niestety w kolektywie, w motłochu nie czuję się dobrze, zwłaszcza w tym, co się dzieje obecnie w Polsce. Także telewizja TVG-9 będzie dalej istniała, dalej będzie niezależna, choć już mniej zaangażowana, bardziej na luzie. Ale krytyka będzie.